A witajcie, witajcie, Sqosh Stuff. E, witam Was na moim wideoblogu. Dzisiaj e, pojawi się trochę złota. E, srebro będzie jak zawsze. Parę paczek, mam nadzieję, że krótki, szybki film. A no co, jak zawsze gorąco zapraszam. Okej, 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 wystartowali. Co pierwsze, mm, mm, mm. Zobaczmy od takie przesyłeczki. Co tu jest? Co tu jest? O, to jest interesujące. Poczekajcie, co? Co tu mamy? A, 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 a. Wpadła y, siedemnastka. Y, Nautical Ounce, pierwszy rocznik ever, jaki został wydany. Dokupiłem jeszcze sztukę, udało się w dobrych pieniążkach. Dzięki Mariolo, wiesz o co chodzi. Jeżeli chodzi o kolejną, dodam Wam jeszcze, że w grudniu ma się pojawić tegoroczna, dosyć późno. Dużo ludzi na nią już czeka, łącznie ze mną. Zbieram to na chwilę obecną w, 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 w B U, zbieram w Proof i High Relief trzy uncje. Będę Wam to pokazywał na bieżąco. Zobaczmy co tu, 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 tu. A, paczka w paczce. Eee, Okej, aby nie przedążyć. A, slabik. Rzadki temat u mnie. Ładnie świeci. A, kojarzę, patrzcie, jak ładnie wydane. Zobaczcie, dwa tysiące szesnasty rok i to jest Cheetah, czyli Leopard R dwa. Z tego co pamiętam, to jest, nie, nie dopatrzę się, jest próba dziewięć dwa pięć, ale tu jest pełna uncja tego. Mamy tutaj w językach e, South Africa e, i innych e, opisane te, no i mamy herb e, R P A, z tego co pamiętam, dobrze pamiętam, jak Wam się to podoba. E, nota mm, nota e, siedemdziesiąt, P R siedemdziesiąt, e, Grading P C G S, a do grindingu za moment wrócimy, bo też będę coś miał dla Was ciekawego. Okej, okej, okej. Tutaj.
Tutaj srebrna mennica. Cyk, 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 cyk. O! Zobaczcie, ten jegomość. A, można powiedzieć e, Silverback Gorilla a, albo postać z Gwiezdnych Wojen. <laughs> siedemdziesiąt pięć tysięcy nakładu, średnica trzydzieści dziewięć, wydanie tegoroczne dwa tysiące dwudziesty drugi. Kongo, fajne szczotkowanie przy herbie. Lubię te monety. Jak wyglądała seria? A to zaraz wam pokażę. Zobaczcie. Jak wyglądała, jak się zmieniała. Tutaj od dwa tysiące piętnastego start. Mamy wkurzonego jegomościa, tu jeszcze bardziej wkurzonego. Ogólnie e, bardzo podobne wizerunki graficznie, prawdopodobnie jeden, jeden grafik. Tutaj dwa tysiące dwudziesty pierwszy mieliśmy e, bardziej geometrycznie. Zobaczcie, widzicie te e, plamki? Tak, tak. Na tych kurczę starszych nie mamy. A tutaj się coś pokazało. Przyjrzymy się temu później po filmie. E, I mamy tegoroczny, tegoroczny, no kurczę, nawiązanie jest do wcześniejszych, mimo wszystko. Ten był taki odszczepie, odszczepiony, zobaczcie, chociaż krój pisma Kongo, Silverback e, Gorilla mamy tak samo wszędzie, nie ma tego e, w, jakby dookoła się takiego jakby, no nie wiem, wzorku, e, ale tu już chyba bardziej jest, bardziej jest, no pod to. Wracają po trochę, nie ma tu tła, więc taki silver, taki można powiedzieć srebrny proof like, chociaż to nie jest, to jest macik, to jest macik. Tak, tak wygląda pełna kolekcja. Scotch Day Mint jako mennica, tak mi się wydaje, chyba tak mi się wydaje, tak chyba jest, tak. Dobra, no to tyle z tego. Jak wam się podoba, czy zbieracie to? Dla mnie bomba. Okej, okej, okej. pięć minut na, na luzaku. Hmm. Tutaj mamy to. O.
Tutaj się udało mi zakupić coś takiego jak e, wydanie Spert Mint. I to wydanie Spert Mint jest znane, cenione i poszukiwane. Mówię o linii czy serii, e, a mianowicie Opal. Zobaczcie. Za tą małpę zapłaciłem dwa tysiące szesnasty rok, z tego co pamiętam, ładnie się świeci. Powiedzcie sami, dużo? Oj, sporo. Tak by się wydawało, ale ci, co zbierają tą serię, wiedzą, że jest w miarę w miarę. Zobaczcie, jaka ładna. Tutaj się nic nie dzieje. Tutaj mamy jakiś taki e, nalot. Nie będę tego zaczepiał sam, bo wysyłam tego jegomościa do grindingu. E, pewnie w poniedziałek będzie leciało to do tego, do, do, e, do Niemiec. E, za tą monetę w, w szkatułce, no, możecie rzucić okiem na eBay i zobaczycie, jakie kwoty tam padają. Jedyne co, z racji tego, że nie mam tego w, w żadnym, w żadnym boksie, nie mam certyfikatu do tego, jedyne co mogę zrobić, to może gdzieś wyszukać, może gdzieś zakupić komuś, kto nie, nie potrzebuje, ale naprawdę naszukałbym się i nie wiadomo, czy bym znalazł. Idzie to właśnie do czegoś takiego, tylko nie wiem, czy P C G S akurat, czy nie N G C, N G S, przepraszam. Zobaczymy. Wysyłam to do kolegi do Niemiec. Pozdrawiam Cię, Rostek, siedem osiem Rostek, numizmatyka, zrzućcie okiem na jego kanał. Kolega ma mi ułatwić tą sprawę. Nim dojdzie do grindingu, jest jeszcze opcja jakby czyszczenia. Widzę, że tutaj się nic nie dzieje, nie ma rys i to jest fajne. Mam nadzieję, że chociaż sześćdziesiąt dziewięć uzyska ta moneta. Bardzo ładna, bardzo ładna. No zobaczymy. Teraz chyba w styczniu mają wyjść kolejne, co tam było, królik, tak? Króliczek będzie wyskakiwał i znowu będzie szał na te monety. Łącznie z tymi monetami wysyłam yy, białe kruki, można powiedzieć, chociaż też fenomen tych monet jest yy, do końca mi, no nie, no nie wiem, no jak to powiedzieć wam, ale yy, dlaczego tak to się dzieje, nie wiem, to jest ponad dwieście euro za sztukę. osiemnasty rok, drugi rok bicia, mówiłem wam o tym, yy, czeskie, czeskie lwy, yy, a z tyłu mamy niby Republika Czeska, a tutaj mamy Nui. Tak jest.
No i kolega, jeden z kolegów z Niemiec sprzedaje to bardzo ładnie, siedemnastki, czasami osiemnastki, bardzo dobrze i najbardziej to się w, sprzedaje w, w licytacjach eBay. O, i najczęściej walczą o to sami Czesi, ale też i Słowacy. A nie, nie powiedziane, że inne nacje tak samo. W każdym razie lecimy z tym tematem, to leci do gradingu. Chociaż wczoraj, przedwczoraj miałem zapytanie, bo wystawiłem to na Allegro. Na, padło jednak słowo z mojej strony, chociaż nie powinno, ale wiecie, no portal numer jeden w Polsce aukcyjny, um, i jakiś Czech, Andrea, się odezwał po sztukę tego, no i cena wygórowana, ale i tak taniej niż on może to gdzieś dostać, więc zobaczymy, co z tego będzie. No, śleci, dzięki Rostek, wielkie dzięki, zapraszam na jego kanał. Ehm, jeszcze jedna rzecz, osiem, dziewięć minut, dziesięć minut, kurczę, no. Tak jak sami sugerowaliście, squash może, może yy, częściej, a krócej. No zobaczymy, jak to będzie. Yy, częściej, a krócej. Biorę to do siebie. Tutaj mamy metal, metal market. Taka duża paczuszka, a takie dwie małe pchełki. Zobaczcie. Mamy tutaj chińską pandę, sto juanów, osiem gram czystego złota, rocznik dwa tysiące dwudziesty pierwszy i dwa tysiące dwudziesty drugi. Oczywiście dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie. Rozpakujmy to. Nie potrzebujemy tego trzymać w tych laminatach. Ale pięknie błyszczy. Zobaczcie. Coś pięknego. Coś pięknego. Od razu to prze-, przepakujemy w intercepty kwadratowe. Zobaczcie, ale tutaj mamy mimo wszystko takie wgięcie. Nie wiem, czy widzicie, delikatne. dwa tysiące dwudziesty drugi rocznik. Gdzie znajdę, może macie pomysł, nakłady. Nakłady do złota, a z srebrem sobie mogę poradzić, bo mam gdzieś tu w katalogu, ale złoto, gdzieś jakaś strona czy coś, kupujecie takie małe pchełki. No jeżeli można powiedzieć, że to jest coś w podobie jednej czwartej uncji, no ale jak mamy cztery, to mamy trzydzieści dwa.
Tak, a nie trzydzieści jeden i jedna dziesiąta. Ładna, ładna seria. Będę sukcesywnie dokupywał. Mówiłem Wam, że będzie trochę więcej żółtego metalu się pojawiać u mnie. No i konsekwentnie. Pięknotki. Dzięki, dzięki za obecność, dzięki za komentowanie i lajkowanie czy dislajkowanie. To już od Was zależy. Fajnie było znowu mówić do tego mikrofonu. Zobaczymy się już pra- praktycznie, nie wiem, za tydzień. Nie chcę obiecywać, ale coś tam leci grubego. Trzymajcie się, Sqosh Stuff. Do zobaczyska. Cześć.